Minęło osiem miesięcy bez trzech dni od mojego pierwszego filmu i dlaczego do tego wracam? Trylogia Ostatnie Imperium Brandona Sandersona. Mój pierwszy film to była właśnie recenzja pierwszej części tej trylogii i o tym mówiłem właśnie przed intrem, czyli Z mgły zrodzonego. Trochę ta książka popchnęła mnie właśnie do tego, żeby nagrywać na YouTubie, ale o całej historii, jak to było z tymi trzema książkami, zaraz wam opowiem. Więc jeżeli nie widzieliście tamtego filmu, mimo że nie jest on najlepszy, po obejrzeniu tego mam nadzieję, że wrócicie do tego mojego pierwszego filmu i uważajcie, możecie obejrzeć tylko recenzję tego. Jeżeli obejrzycie recenzję Studni Wstąpienia, nie ruszajcie jej, ponieważ ona zawiera spoilery pierwszej części. Nie zaspoilerowałem tam oczywiście treści tego, ale zaspoilerowałem pierwszą część, więc ostrzegam, nie wracajcie do Studni Wstąpienia, możecie wrócić do Z mgły zrodzonego. Ten film za to zamiast być recenzją Bohatera Wieków, będzie moimi zbiorczymi opiniami a propos całej trylogii, ponieważ zdałem sobie sprawę, że robiąc film tylko o Bohaterze Wieków i spoilerując dwie poprzednie części, zniechęcę dużo osób do obejrzenia właśnie tego filmu, dlatego opowiem wam o wszystkich, bez spoilerowania czegokolwiek. Pierwsza część, czyli jedyna, o której fabule mogę wam cokolwiek powiedzieć. Mamy tu szlachetnie urodzonych Iska, ludzi biedniejszych, robotników najczęściej, oraz ponad wszystkim panującego ostatniego imperatora. Jest to półbóg, który włada światem już od tysiąca lat. Dzięki swojej niesamowitej mocy jest praktycznie nieśmiertelny. Ze względu na wiele niesprawiedliwości, które tutaj się rozgrywa, w pewnym momencie pojawia się motyw buntu Ska. Ska powoli będą podżegani przez pewną ekipę właśnie głównego bohatera, dwójki głównych bohaterów, czyli Vin i Kelsiera, którzy będą powoli próbowali go obalić. I o tym jest praktycznie cała pierwsza książka. Oczywiście poznajemy tu alomancję, poznajemy tutaj moce alomantów zwykłych, mglistych oraz mgły zrodzonych. Są to osoby, które w swoim organizmie mogą spalać metale i dzięki temu uzyskiwać różne magiczne zdolności, zwiększając swoją siłę, wyostrzając zmysły, wpływając na emocje innych, przyciągając lub odpychając metale. I tego praktycznie dowiadujemy się w tej książce. I ja byłem bardzo zadowolony po jej przeczytaniu, bardzo się w nią wciągnąłem. Świat, system magiczny, który stworzył Brandon Sanderson, sprawił, że nazwałem go na tamtą chwilę i nie wiem, czy to utrzymuję do dziś, ponieważ za mało książek tego autora przeczytałem, ale nazwałem go moim ulubionym autorem, bo to, co stworzył w tej książce, było dla mnie niesamowite. Zwłaszcza, że przeczytałem następny tom. Wydarzenia w tej części są tu oczywiście skutkiem tego, co było w pierwszej części, więc nie mogę wam tu oczywiście nic powiedzieć, co tu się dzieje, ale powiem wam tak, ta książka już zrobiła się taka trochę bardziej nierówna, bo tak jak pierwsza część rosło to napięcie, ale cały czas było wysokie do tam pewnego momentu, gdzie był punkt kulminacyjny, to tutaj przez pierwsze pięćset stron dzieje się dużo takich mniej znaczących wydarzeń, a ostatnie dwieście urywa dosłownie głowę i według mnie tymi ostatnimi dwustoma stronami przebija pierwszą część, ponieważ jest tu Tyle zwrotów akcji, tak dużo ważnych rzeczy się dzieje, że jakby można wybaczyć te pierwsze pięćset stron autorowi. I z tego, co zauważyłem, jest to tendencja, która w tej trylogii przynajmniej się powtarza, ponieważ Bohater Wieków przez pierwsze sześćset stron, ja powiem wam tak, zaraz wam wyjaśnię, co mówię, że te początki są słabe, bo to nie o to chodzi, że one są nudne, tylko w porównaniu do reszty, do końcówki tych książek. I to nie o to chodzi, że autor zaczyna jakoś pisać lepiej w ostatnim rozdziale. Nie, tylko ostatnie sto pięćdziesiąt, dwieście stron to jest po prostu kosmos, bo wydarzenia przybierają na tempie. A teraz to, co mam na myśli o tych nudniejszych, słabszych momentach. Ta książka jest bardzo, nie powiedziałbym, że filozoficzna, ale prowadzone jest tutaj bardzo dużo takich rozmów a propos tego, kim jest władca, kim powinien być dla swoich ludzi, jaki powinien dawać przykład. Jest tu wątek dowódcy, dowódcy armii, jaka powinna być relacja między dowódcą a jego armią, relacje międzyludzkie. Wszystko po prostu jest to rozłożone na dosłownie czynniki pierwsze, ponieważ Brandon Sanderson bardzo psychologicznie niekiedy podchodzi do pewnych dialogów, bo bohaterowie rozmawiają ze sobą może nawet nie o tym, jak obalić ostatniego imperatora, tylko czy imperator jest zły, jak interpretować to zło, o takich moralnych dylematach rozmawiają i to przyjemnie się czyta, tylko niestety przez to, że nie jest to tak do końca wymieszane z tą mocną końcówką, po prostu książki dzielą się na dwie części, czyli na tą troszkę spokojniejszą i na ten fantastyczny po prostu koniec. Często zdarza się coś takiego, że pierwsza książka jest dobra, a potem jest coraz słabiej. Nie, tutaj im dalej, tym jest naprawdę o wiele ciekawiej i z każdą książką dowiadujemy się troszkę czegoś nowego. Tutaj poznajemy pierwszą sztukę metali, czyli alomancję. Słyszymy coś o jakiejś feruchemii. Nic wam oczywiście nie będę mówił, bo powiedziałem wam, jak działa allomancja, nie powiem wam, jak działa feruchemia, ale po czym oczywiście w ostatnim tomie to w ogóle wiemy już wszystko. Znamy trzy różne systemy magiczne, więc Sanderson się naprawdę postarał i nie mogę się doczekać, aż zabiorę się za jego książkę, która jest uważana za o wiele lepszą i stoi tutaj za mną. Pozwolicie, że wam pokażę palcem Droga Królów. Podobno tam Sanderson się dopiero rozkręca, więc ciekawą sprawą jest to, że te trzy tomy stanowią jakby trzy trochę inne historie, mimo że oczywiście jedna wynika z drugiej i są one bardzo ze sobą powiązane, no bo to jest tak naprawdę jedna historia, tylko między tomami mija kilka lat. Więc z jednej strony każdy tom można traktować oddzielnie i jakby to, co poznajemy w finale każdej książki, powinno oddziaływać na to, co dzieje się w danej książce, ale Brandon Sanderson mnie tu bardzo pozytywnie zaskoczył, ponieważ w Bohaterze Wieków to, czego dowiadujemy się później, ma wpływ właśnie nie tylko na to, co działo się w tej książce, ale jakby zupełnie inaczej patrzymy na całą historię. I to nie jest tylko moje wrażenie, ponieważ dzisiaj rozmawiałem z Remi, bo nie wiem, kiedy puszczam wam ten film, nie wiem, kiedy będzie kolab z Remi, czy ja wygadałem, że będzie kolab z Remi? No nieważne. Rozmawiałem o tym z Remi i w ogóle z kilkoma innymi osobami, które się interesują tą literaturą, że naprawdę to, co Sanderson robi w trzeciej części, wpływa na poprzednie tomy, sprawia, że zupełnie się je inaczej odbiera. Widzi się, że Sanderson miał od początku plan na to, żeby rozłożyć tą historię na trzy tomy. To nie było tak, że napisał sobie Z mgły zrodzonego, po czym pomyślał, a napiszę sobie dalej, bo dobrze się sprzedał Z mgły zrodzony. Nie. To jest bardzo dobrze przemyślana historia na te trzy tomy, ponieważ, <laughs> no, oczywiście nic wam teraz nie mogę powiedzieć, bo Ta książka jest pełna zwrotów akcji, pełna mnóstwa sekretów, że boję się, że cokolwiek wam tu przez przypadek nawet powiem. Jednym słowem, im dalej jesteśmy w tym uniwersum, tym lepiej rozumiemy, co się działo wcześniej i widzimy, że to wszystko się łączy, to wszystko ma sens, nic nie jest dodane tu na siłę. Teraz jeszcze kilka słów a propos samej trzeciej części i to jakby robię dla tych, którzy bardzo czekali na moją opinię o Bohaterze Wieków, bo wiem, że są ludzie, którzy czekali pół roku, aż to przeczytam, więc tak jakby dla tych, co czytali, oczywiście tu nie będzie żadnych spoilerów, więc ci, co nie czytali nic, niech oglądają dalej. Moja opinia o trzecim tomie. Według mnie, nie wiem, czy jest lepszy od drugiego, nie wiem, czy jest słabszy od drugiego, postawiłbym na równi. Moja opinia a propos zakończenia, według mnie jest idealne. I teraz jeszcze kilka suchych informacji a propos tego, co Sanderson planuje z tym uniwersum, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale to jest ostatnia książka pierwszej ery. Tylko nie wiem, jak to mówić, czy w serii Ostatnie Imperium, czy jakby w tym Scandrial. Te trzy książki, które wam pokazuję, to jest jakby pierwsza era pod względem historycznym w tym świecie. Są też następne książki. Stop Prawa, Cienie Tożsamości, Żałobne Opaski i najprawdopodobniej Zaginiony Metal, które stanowią drugą erę w tym uniwersum, gdzie już jest para, gdzie jest chyba prąd, jeżeli dobrze pamiętam, metalowe konstrukcje i no jakby jest to już zupełnie inna historia, ale są tam cały czas te techniki związane z metalami, ale to też nie koniec, ponieważ Sanderson zaplanował sobie jeszcze trzecią erę i ta dopiero będzie pewnie ostatnia i jest to era kosmiczna w przyszłości, coś bardziej jako science fiction. Ja, szczerze mówiąc, nie jestem do końca przekonany, jak mu to wyjdzie, znaczy, znając Brandona Sandersona, to ja o nic się nie powinienem bać, ale z drugiej strony nie wiem, czy jakby ten klimat tych mocy takich, no bo tutaj mamy jakby średniowiecze. Czy to w takiej przyszłości trochę się nie zepsuje? Mam nadzieję, że nie. Czekam na te książki. Zanim się będę z wami żegnał i was odsyłał do innych filmów o Sandersonie, to moje plany a propos dalszych dzieł tego autora. No, wypada, żebym teraz zainteresował się w końcu Drogą Królów, ale niestety ja mam takie coś, że ta książka jest bardzo gruba. Ja ją bardzo lubię, według mnie powinniście to czytać, ale z grubymi książkami mam taki problem, że no niestety nieważne jak ciekawa by była dana lektura, to czuję się tak jakby, bo tą książkę czytałem bardzo długo, spodziewałem się, że szybciej mi to zleci, ale czcionka nie jest tu <laughs> bardzo duża, linijek na stronie też jest sporo i ja to czytałem z tego co pamiętam czternaście czy szesnaście dni, więc to jest trochę jednak dużo. Więc za Drogę Królów niestety szybko się nie zabiorę. Możecie się sami domyśleć, znając mnie. Ale oczywiście będę się starał jak najszybciej zabrać za to dzieło. A jeżeli nie, to może druga era z tego uniwersum, czyli Stop Prawa. A jeżeli nie, to może Dusza Cesarza Elantris. Zobaczymy. Postaram się wrócić jak najszybciej do tego autora. A więc kończę. Trzy rzeczy. Pierwsza, jeżeli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. Druga rzecz, jeżeli czytaliście cokolwiek Sandersona, piszcie mi w komentarzach. Jeżeli się zabieracie za Sandersona, piszcie, od czego zaczniecie, jakie są Wasze plany. Trzecia rzecz, jeżeli jeszcze nie oglądaliście mojego filmu o Z mgły Zrodzonym, to polecam Wam, zostawię Wam link w opisie, mam nadzieję, że nie zapomnę. I obejrzyjcie sobie po prostu mój pierwszy film na BookTubie, bo wiem, że mnóstwo z Was oczywiście dołączyło do oglądania mnie od tego czasu, od pierwszego filmu.
Więc możecie sobie spojrzeć, pośmiać się, <laughs> jak to ja kiedyś kręciłem te filmy, jak to wszystko wyglądało. Tak więc to by było na tyle, ja się z wami żegnam, cześć!